I wypominasz mi to, że ja biegam w stroju Batmana, ale jak ty jesz kozy, to jest wszystko w porządku. Świat freaków, mordo.
Nie, nie, no ale to, no to kurwa, jak to już wjechałeś, no to już nie mów, że jesteś kurwa sportowcem, że jesteś taki sraki, siaki, owaki, jesteś freakiem, jesteś youtuberem, no to i dobra, no.
Jestem youtuberem. Pasuje? No i wszystko.
No i spoko.
Jestem youtuberem.
Jesteś youtuberem, jeździsz rowerem.
Jestem youtuberem. Piona. I to jest mój ziom, jesteśmy youtuberami.
No to jesteś youtuberem, no to ja jestem streamerem.
YouTuberzy. Streamer, Shelly Official.
Ja jestem streamer, Shelly oficjalnie.
Tylko nie streamuj już wkładania palca do nosa i do ust.
Zapraszam. No już nie będę. Shelly oficjalnie, Twitch TV, zapraszam serdecznie.
Okej.
Dużo się dzieje, przeróżnych rzeczy. Gramy w Kidropka, oczywiście.
Ile masz osób na tych live'ach?
Teraz po 800.
10?
Nie, teraz już po 800, a miesiąc dopiero jestem na Twitchu.
Ale po tym jak zacząłeś dubać w nosie, to się zmieniło?
Nie, wtedy miałem jeszcze tak 450, 500. Ale wszystko rośnie cały czas, nie?
To lecisz grubo, mordo.
Bo w ogóle
Grubo lecisz.
ludzie ogólnie nawet nie wiedzieli, że ja streamuję. Często jest tak, że ktoś wchodzi i mówi, kurwa, Shelly streamuje.
A.
No to zapraszam was wszystkich serdecznie. Shelly oficjalnie, Twitch TV.
Michał, ludzie się bardzo cieszą, że dołączyłeś do elity YouTube'a.
No i pięknie. Pozdrawiam wszystkich z YouTube'a. Wariaty. Boję.
<laughs> Lecimy dalej, Piotrek, ponieważ tak naprawdę doszliśmy dopiero do połowy pytań.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.